Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony QueSky. Dzisiaj opowiem o konkursie. Konkurs będzie o 20 paysafecarda. No nie oszukujmy się, wakacje zbliżają się ku końcowi, dlatego postanowiłem zrobić właśnie ten konkurs dla Ciebie, żeby umilić te wakacje, jeszcze tą końcówkę wakacji. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Zasubskrybować mój kanał, zafollowować mnie na Instagramie, wszystko będzie w opisie, zostawić łapkę w górę pod tym materiałem i jeżeli to zrobiliście, to w komentarzu napisać gotowe. Oczywiście będę to sprawdzał, więc subskrypcję dać publiczną, żebym mógł sprawdzić. No i co? Wyniki będą 31 sierpnia, bo wtedy uznaje się koniec wakacji. Także mam nadzieję, że to właśnie Ty wygrasz. No. To by było na tyle w tym materiale. Także dzięki za oglądanie. Na razie i cześć. Strzałeczka.
No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.